Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale i tym razem jest ze mną Jacob i dzisiaj statki, ale w wydaniu specjalnym.
Nie.
Siemanko.
Nie. Nie. Dlaczego ja się na to zgodziłem?
<laughs> Namówił, namówił. Dzisiaj powalczymy o Reusa, który jest tak cholernie wyjątkową kartą. U mnie oczywiście w odcinku, bo jeszcze będzie odcinek numer dwa na kanale Jacoba i tam powalczymy jeszcze Konopliankę i o kogo?
E, no i o Aubameyanga oczywiście.
Aubameyanga. Tak, i tak jak Jacob mówił, to są mega wyjątkowe karty, ich się nie da trafić, nie da się ich kupić, można było ich...
Ich się nie da wycenić, prawda?
Tak, a w ogóle słyszałeś o tym, że niektórzy... Yy, były takie ogłoszenia na forum E A, że ludzie po prostu płacili komuś, żeby ci wy...
Tak, słyszałem.
tak?
Ale to kosztowało pięćdziesiąt chyba funtów za zdobycie, nie wiem, czy trzech kart, czy jakiejś. To znaczy, coś to jest warte, prawda?
No tak. My w każdym razie wygraliśmy sami, tak?
Tak jest.
Dobra, Jacob, to co? Yy, aha, paczkę jeszcze musimy otworzyć.
Tak jest.
Dobra, to przejdźmy do paki. Tak, yy, paka za siedem i pół tysiąca.
Otwieram.
I ten, kto trafi wyższy overall, ten zaczyna.
Proszę!
To dzisiaj jest tak cholernie ważne.
Nie, no to G G, dziękuję, dziękuję, ja pierdzielę. No to jest po moim Reusie.
O nie. siedemdziesiąt dziewięć De Sanctis.
No, siedemdziesiąt siedem, wiedziałem. Zawsze to jest to samo. Je-, jeżeli ja przegrywam w paczce, przegrywam całe ostatki. No i...
Nic nie wiadomo, wracamy do statków. Ajajaj, kurczę, powiem ci, że się denerwuję trochę.
Ja teraz też zacząłem, nie? Tak zgrywałem takiego twardego wcześniej, ale...
Mm, czekaj, ja biorę jeszcze, ja jeszcze zrobię tak. Wezmę sobie karteczkę i będę zapisywał, gdzie ci stary strzelałem.
Nie, ja będę się ciebie pytał, żeby cię...
Taktycznie.
Może coś ten...
Aha, liczysz na to, że... A, rozumiem, dobra.
A, nie no, zapisuj, zapisuj, zapisuj sobie.
Byle nie było tak z kamykiem. <laughs> U mnie. Dobra, słuchaj, w takim razie strzelam na prawego pomocnika.
Trafiłeś.
Na brązowego.
Çalhanoğlu, FUTTIES.
Tak?
Tak jest.
Jest trafiony, pypy.
Za najniższą wystawiamy?
Tak, za najniższą. A tamtych musimy quicksellować jak coś, nie?
No to za dziewięć tysięcy. No tamtych quickselujemy, wiadomo.
Bo oni są untradable, czyli nie na sprzedaż.
Jaki strzał! Dobra. Ehm, teraz ja. Lewa obrona.
Lewa obrona. Horn. <laughs> To tego brązowego squickselluję, dobra, pozwolisz.
Nie, <laughs> nie, nie, już wiedziałem.
<laughs>
Obojętne.
um, Okej, w takim razie prawy obrońca.
Uff, Gravius.
Czyli nie trafiony, okej.
Nie, ja te-, też będę quicksellował ich. Dobra. Mm. Prawy pomocnik.
Okej. Powiem ci, że miałem tam swojego właśnie przedtem FUTTIES.
Nie. O.
<laughs>
Niedobrze, niedobrze.
Ostatnie roszady, tak jak ty powiedziałeś, i pozmieniałem.
Niedobrze.
Dobra, w takim razie prawy napastnik.
Heron.
No nie. Myślałem, że zrobiłeś tak właśnie po linii ładnie, nie?
No, widzę właśnie, że ułożyłeś taką linię tutaj, ale nie. Mm. Lewy środkowy obrońca.
Lewy środkowy obrońca? To już było.
Nie, był lewy obrońca.
Był lewy obrońca?
<laughs> Tak, Lachu, był lewy obrońca.
Co ty gad... Ej.
<laughs>
O ja. Dobrze, że tak zro... Stary, lewy obrońca to jest Nani FUTTIES. <laughs>
No nie wierzę w to.
O ja.
A bym miał strzał.
No dobra, dobrze, że przynajmniej tak zrobiłeś, że trafiłeś ten. Jedno i drugie, żeby potem by było... Uff, okej, przepraszam, stary, nie wiem dlaczego tak.
No dobra, ważne, ważne, że... Czyli mogę uznać, że na, na niego trafiłem, okej.
Jest Nani. Tak, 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 ja na niego teraz wystawiam od razu, więc wyszło na to samo, ale nie wiem dlaczego tak zrobiłem. Oszukać chciał, tak jak zwykle. <laughs> Oszukista.
Aż tak oszust.
Pewnie, już i tak pewnie pisali w komentarzach, nawet nie dotrwali się do tego momentu, ale to nic. Eee, dobra. Środkowy pomocnik ofensywny. Czyli...
Teraz trafiasz tu u mnie, tak?
Tak, tak. <laughs> Nie, przed nim... No, nic nie powiem.
Nie chcesz zmienić.
Nie chcę zmienić.
Nie wierzę w to. Andrew! Można powiedzieć Gołota, pięćdziesiąt siedem overall.
Za mało się wkurzałeś, powiem ci. Nie, to będzie większy rage. To nie będzie tak delikatnie. Zaraz ci pokażę jak.
Dobra.
Daj, daj ci pokażę.
Dobra, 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 dobra. No to ja wy...
<laughs> Czyli jeszcze powiem ci jeszcze raz. Lewy obrońca, lewy środkowy obrońca i prawy pomocnik. Tak strzelałeś, tak?
tak strzelałem, dokładnie.
Dobra, okej.
No to teraz poproszę S P O.
Okay. S P O.
S P O.
No to jest jakiś Clifton brązowy.
Nie.
Quixel.
Nie.
O, okej. Tu, tu, tu. To w takim razie e, bramkarz. Może tam się ktoś kryje? Czyżby to było?
Chopin.
Kto?
Chopin, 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 nie wiem.
No nie, ale fejka zrobiłeś teraz. Ej, teraz serio myślałem, że to jest...
<laughs> Będę musiał to na nagraniu zobaczyć, jak zareagować, jak rzuciłem batem tak lekko. Dobra.
<laughs>
Um, bramkarz.
Jak odgapił chamsko, no. Brązowy jakiś.
Ajajajajaj.
Quixel. Eee...
I coraz mniej tych kart jest, nie?
Ajajaj. No wiem właśnie, zauważyłem tak trochę. Mm.
<laughs> Lewy napastnik. Że tam dałeś Reusa, nie wiem, stary już.
Ja stary nie potrafię kłamać, Lot, nie? Ja się tak cieszę, że go nie trafiłeś, że to jest masakra. Dobra, Lot, nie wiem kto to jest, sześćdziesiąt cztery może.
Lot? Kurde, pusto w tej ofensywie u ciebie.
No. Mm. Teraz tak, możesz mi przypomnieć, kto ci został?
Kto został, tak?
Tak.
C D M, C B, R B, L M i S T lewy. Nie, i jeszcze S T prawy. Czyli dwóch napastników, lewy pomocnik, środkowy pomocnik defensywny, środkowy obrońca i prawy obrońca.
Hmm, coś tam za dużo napastników masz, wiesz?
Hmm.
A, dlatego... A niech będzie, lewy napastnik. Co?
Kurwa.
Nie, fejkujesz czy nie?
Nie.
Kto?
Reus.
Tak jest! Tak! Uuu! Jest!
Ja w to nie wierzę.
Tak jest! Tak jest, dobra, dobra. Teraz kalma, kalma, spokojnie.
Reus FUTTIES! Wiesz, jak się cieszyłem, jak wygrałem ten turniej?
Tak jest. Cich, cich, cich. Bo jeżeli teraz ty nie trafisz, albo trafisz mi na niego i ja jeszcze ci ustrzelę jednego, to ja zatrzymam mojego Reusa. Dobra. Presja jest na tobie teraz.
Nie wierzę w to po prostu. No nie wierzę w to! Dobra, skwikselowany. Reus FUTTIES. Nie wiem, jak rzadka to jest karta, ale po prostu... A, dobra, lewy środkowy obrońca, dawaj Reusa i jest remis.
Le... Lewy środkowy obrońca.
Mhm. Hmm. Ale mnie wkurzył, no kurde. Przypomniał mi się Ronaldo, którego mi skwikselowałeś ty. W tamtej Fifie.
No dobra. To ci się udało akurat. Kazimi jakiś! Tak jest.
Nie.
Tak jest. Dobra.
O ja.
Mm. Tego e, środkowego obrońcę, który ci został.
Środkowy obrońca prawy.
A, dobra.
Okej.
Za, za, za delikatnie to powiedziałeś.
<laughs> Okay.
Ja i czuję, żebyś... No dobra, nieważne.
Ojajajajaj. Czyli zostało mi tak. Tu, tu i tu. Tu, tu był. Ty masz jeszcze stary dwóch.
Co?
A
Ja nie wiem, o czym ty mówisz w ogóle.
jeszcze dwóch do trafienia i trzy pozycje. Nie, cztery pozycje, okej.
Cztery, cztery pozycje.
Czyli pięćdziesiąt procent, nie no mniej. Dobra, dwadzieścia pięć procent, tak?
No, nie no, masz pięćdziesiąt procent szans na trafienie jakiegoś.
dwadzieścia... Na FUTTIES, a dwadzieścia pięć na Reus.
Chociaż teraz moja matematyka może się psuć, bo... Tak, pięćdziesiąt procent, jasne, bo masz dwa, dwa. No to masz pięćdziesiąt procent szans na trafienie FUTTIES.
Na...
dwadzieścia pięć procent na Reusa.
Wiem, że to jest zbyt oczywiste, ale wydaje mi się, że dałeś go na lewą pomoc. Nie wiem, to byłoby głupie, jakbyś dał na skrzydła, ale okej.
Yy, lewa pomoc?
Lewa pomoc. Tak, tak.
Nie trafiłeś. Nie trafiłeś, dobra. Top.
Żadnego?
Nie, w ogóle. Brązowy jakiś. Dobra, teraz muszę się skupić.
Jakim cudem? Ale ja mam pecha w tych statkach.
Muszę się skupić teraz.
Przecież to jest stary niemożliwe.
Możesz mi po pozycje, jakie ci zostały u ciebie.
Okej. Lewy pomocnik. Co mu się śmiejesz?
No nic, nic, mów, no.
<laughs> Napastnik. Lewy pomocnik. C D M i prawy obrońca. Tak stary, to nie ma żadnej teraz logiki. Jak tak wystrzelałeś dziwnie, że ja nie wiem.
Lewy pomocnik.
Brązowy.
Ja pierdzielę, nie.
Marko, idę po ciebie.
Nie.
Marko.
Nie, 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 nie. Nadal masz trzydzieści trzy procent szans, żeby tylko trafić.
Dobra, lewy obrońca. Jak teraz nie trafię, to ja już mam dość tej gry po prostu. Lewy obrońca.
Fuck!
Nie, to nie ten. FUTTIES, ale to nie ten. No mów, stary.
Royce.
<laughs> Fejkujesz.
Nie. Serio nie.
Tak czy nie, bo chcę... Royce?
Nie, serio nie. Tak.
O, widzisz, poczuj się tak...
Fuck!
Poczuj się tak jak ja. <laughs> Ale my jesteśmy głupi. <laughs> Stary, serio, przypomniały mi się odcinki z Ronaldo.
Nienawidzę cię, stary. Nienawidzę cię.
Pamiętasz?
Ale go się dało jeszcze kupić!
<laughs> A tego się już nie... Ej, przepraszam, nie, nie dało się. Twój był jedyny na rynku wtedy też.
A, no, <laughs> no tak, na chwilę było. No. Dobra, ee, nie wiem.
Oh.
Prawy obrońca, teraz to już nie, nieważne.
Çalhanoğlu.
Nie wiem, nie wierzę.
<laughs> FUTTIES.
Nawet nie wiesz, jak chciałem wcześniej w niego trafić, nie?
O, dobra, wystawię go z przyjemnością. Okej, y...
I co ja mam z tym na nim zrobić? Weź sobie go <laughs> jak chcesz.
<laughs> Tak teoretycznie strzeliłbym w, w środkowego prawego obrońcę. Byłby tam czy nie?
Tak.
Tak?
Mhm.
Ajajaj. No dobra, to ja sobie tych brązowych już quickselluję z przyjemnością. Nie jestem samotny. Dziękuję ci, Jacob, za Reusa.
Dziękuję tobie też, Lachu, za Reusa, nie?
<laughs> Fajnie się nim grało.
Bardzo mi miło.
Chciałem sobie nim pograć, jeszcze zrobić jakiś skład.
Może mi się coś nie nagrało teraz, albo coś, nie wiem.
To by bolało, gdyby się nie nagrało taka utrata Reusa jeszcze.
No. O Boże.
No cóż, widzimy się w meczu rewanżowym u Jacoba, a tam jeszcze lepiej, bo dwie karty, których się też nie da kupić. Świetnie. Do zobaczenia, dzięki Jacob. I widzimy się u ciebie w rewanżu.
Na razie.
Piona.